Adam zdobył pierwsze miejsce w konkursie znajomości liczby pi. Większość ludzi wie, że to jest trzy przecinek czternaście. Adam znał chyba ze sto dwadzieścia cyfr po przecinku. Klasa jest zadziwiona, prawdaż?
Tak.
I dumna. Brawo. No i mamy parę pytań do Adasia.
Ile czasu ci zajęła nauka?
Y, około czterdziestu minut.
Na jedną cyfrę?
Na wszystkie cyfry.
Na wszystkie sto dwadzieścia. Po przecinku.
To zdradź sposób, jak się nauczyłeś czterdzieści minut wszystkich liczb.
Y, przed uczeniem się pamiętałem z poprzedniego roku około czterdzieści i starałem się zapamiętywać po trzy cyfry, takimi po trzy, po dwie, po cztery cyfry, takimi kolumnami jakby.
Stresowałeś się? Stresowałeś się?
Nie.
W ile minut napisałeś konkurs?
Trzy, cztery minuty. Coś koło czterech minut.
Dobra, a lubisz matematykę?
Bardzo.
Bardzo. E, Wiążesz swoją przyszłość z matematyką?
Bardzo możliwe.
Na przykład? Chciałbyś być nauczycielem?
Nie, chyba nie.
No dobrze, dziękujemy Ci za ten improwizowany wywiad. Super. Gratulacje jeszcze raz.